I stary obiekt może być jak nowy, ale trzeba zainwestować. W Starych Jabłonkach powstała świetlica, która jest owocem współpracy samorządu gminy Ostróda z lokalnymi stowarzyszeniami.
Jeszcze rok temu e, praktycznie odbywały się tutaj zajęcia, to znaczy szkoła funkcjonowała do dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, potem uległa likwidacji ze względu na bardzo małą ilość tej uczestników tej szkoły. No i mamy praktycznie po roku już piękną wiejską świetlicę właśnie na bazie starej szkoły.
Niezależnie od wieku świetlica każdemu ma służyć. Dzieci, młodzież, seniorzy mogą korzystać z niej, ale także z biblioteki.
I biblioteka też oferuje swoje, swoje działania. Oprócz tego, że można wypożyczać książki, to można korzystać z czytelni, można przyjść, porozmawiać, można dyskutować na temat przeczytanej książki. Są też dwa stanowiska komputerowe.
To nie koniec prac nad tym miejscem. Była placówka oświatowa ma jeszcze przez lata rozwijać, ale pasje mieszkańców. Żeby zainteresowanie rosło, udogodnień będzie więcej.
Mamy dookoła świetlicy piękny teren, jest to praca na lata. Mamy stodołę, na którą też mamy plany na zagospodarowania, więc świetlica to jest pierwszy krok, no a w kolejnych latach będziemy tutaj to miejsce jeszcze bardziej upiększać.
Kto ma pomysł na przykład na warsztaty, może zainicjować temat. Opiekunowie świetlicy są otwarci na potrzeby nowych użytkowników tego miejsca.